Pamiętacie instalację za pięćset pięćdziesiąt złotych, którą prezentowałem obok trampoliny? W tej chwili została ona przeniesiona, jak widać, na blaszak i dwa moduły mamy na dachu. Jeden moduł mamy w pionie tutaj od wschodu. Ta instalacja, słuchajcie, produkuje i to dość sporo w mojej ocenie, ale spójrzcie sobie tutaj na wykres i dane statystyczne. Oczywiście w chwili obecnej całość jest już podpięta pod hybrydowy falownik deye. W związku z tym właśnie ten falownik przejmuje nad tym całą kontrolę, czyli ta instalacja jest wpięta bezpośrednio pod load właśnie tego falownika, a pod load również mam wpięty cały budynek. I tak wygląda dzisiaj w ten słoneczny dzień. Słuchajcie, produkcja u mnie. Także spójrzcie sobie, to są dane z Home Assistanta. Mam tu jeszcze dwie inne instalacje, czyli instalacja główna właśnie tam na dachu oraz instalacja, którą mam dodatkowo położoną. Ona dotychczas była na falowniku off-gridowym, a w chwili obecnej kupiłem on-gridowy nowy falownik za trzy i pół stówy na O L X-ie i ta instalacja również podłączona jest pod load falownika. Czekam na Wasze komentarze. Moja instalacja w chwili obecnej właściwie nie wysyła energii do sieci, całość autokonsumujemy, a to tylko po to, żeby pokazać Wam, że na nowych zasadach fotowoltaika też może być opłacalna. Ja oczywiście jestem na starych zasadach, ale statystyki prowadzę i po to tak to poustawiałem, żeby właśnie e, większą część tej energii konsumować. A na moim kanale znajdziecie również instalacje na mikroinwerterach, które są po pierwsze tanie, po drugie zapewniają dwa kilowatogodziny energii, w związku z czym możecie po prostu całość autokonsumować, a taka instalacja kosztuje około sześć i pół tysiąca złotych.